No i weszliśmy do woliery, do naszych ar. Z nimi oczywiście żako się przyzwyczaiły, już razem siedzą. O, teraz też w ogóle. Najlepiej im się je orzeszki właśnie. Orzeszki i mają jeszcze tu w wiaderku, zaraz zajrzymy. A, banan jest. Banan suszony, takie chipsy bananowe. O, ten już mi za telefonem goni, się odsuwam, ale oczywiście nie tylko chipsy i orzeszki mu smakują, ale i telefon. No i tak przy niedzieli dzisiaj sobie spokojnie. O, o. <laughs> To takie ciekawskie papugi, a jak ciągnie za włosy, <laughs> za spinkę. To mu się bardziej podoba. Tutaj to najlepiej w kasku do nich przychodzić. I wtedy człowiek bezpiecznie siedzi. Wolierę trochę powiększyliśmy. Nie pokazywałem tego. Jakoś tak nie było czasu, nie było kiedy. Może się cofnę głębiej, pokażę, jak to w ogóle wcześniej wyglądało, bo myślę, że pamiętacie, tu była ściana, bo tutaj widać jest ta ścianka. O, już jeden diabeł mi się tutaj czepia, już mi się tutaj chce <laughs> do telefonu dopaść. I tu mieliśmy jak ta deska i tu z tym oknem było przydzielone. No było 2,5 metra na 1,70 m, natomiast teraz żeśmy dorobili, no powiem tam wam, że prawie drugie tyle. Troszeczkę może węższe, ale jest 1,80 m na chyba na 1,70 m, także blisko, blisko drugie tyle, także mają dużo, dużo więcej miejsca. Zresztą oczywiście teraz wszystkie tam przesiadują, w tamtej części. Tam teraz im najlepsze miejsce, najlepsza woliera. No linę dostały dzisiaj też taką grubą. Tu nową żerć, bo to wszystko oczywiście jest zjedzone zaraz. Jak ciągnie za włosy, się uczepi. <laughs> A drogi nad głową też łapie. Tu trzeba tak uważać z nimi, że nie robią tego złośliwie oczywiście, one się bawią w ten sposób. Zaczepiają. Ale trzeba uważać, bo dziobiska mają okropne.
No i zostałem sam teraz w wolierze. Żona właśnie wyszła, zamknęła mnie, zostawiła w środku i <laughs> one troszkę są do mnie nieśmiałe, mniej mnie znają, więc troszkę się obawiają. Chociaż widzę, ten leci. Tu siatkę nabiłem, jak widzicie, na tą ścianę. Deski były najpierw na elewacji, potem oczywiście siatka dosyć gruba i gęsta, tak żeby tych desek nie zjadły, bo moment, to wszystko obgryzają. Zresztą pokażę. Będzie okazja właśnie, o, tutaj chciałem glif osłonić, spójrzcie, wkręty są dosłownie na wierzchu, czyli ta deska już praktycznie jest obżarta dookoła. Tu nie to, że trzeba by deskę nabijać, ale tu trzeba by najlepiej, zresztą pokażę może właśnie okno, bo tak przylatywałem, spójrzcie. Uszczelek oczywiście w tym oknie już nie ma. Z żadnej strony, wszystko powyrywane, powyjadane. Ale przynajmniej w zimę nie mają zbyt gorąco, bo tam jest tak samo centralne, wiadomo, jak to w domu, a tam już jednak jest troszeczkę tego więcej powietrza poprzez to, że nie mają tych uszczelek. Także akurat dla nich lepiej. Zaraz by się pierzyły. Szóstej, siódmej nawet wieczór sobie siedzą w pokoju, także to woliera już jest opuszczona. Żako nauczyło się oczywiście za nimi wylatywać. Wcześniej oczywiście jeszcze jak były tutaj, to nie szły do pokoju. Teraz oczywiście za papugami. Jak to papuga, papuguje. Także teraz mają cały czas <clears throat> okno otwarte. Tam mają właśnie ten swój pokój, mają swoje żerdzie, na których sobie tam nocują. Znaczy nocują, cały czas przesiadują, bo nie tylko w nocy są. Ale tak jak mówię, podczas jeszcze właśnie ciepłych dni. A wieczorem oczywiście wychodzą i tak już można byłoby z nimi siedzieć praktycznie do nocy. Najchętniej by zostawały tutaj na zewnątrz. Nie szły do pokoju, no ale nie zostawiamy ich na noc. Zabieramy tak troszkę z obawy.
Nie wiem właśnie, jakby się zachowywały, nie wiadomo, jakie tutaj zwierzaki w nocy się kręcą. Na pewno jakieś koty, to bez wątpienia, bo już nieraz widziałem. Więc może by tu skakały na wolierę. Lepiej niech one siedzą w pokoju i rano się je wypuści. No dobra, będę szedł już. Myślę, że troszkę je pokazałem. <laughs> Tak, tak, to ty. Tu będę musiał jeszcze poprawić tylko zamknięcie od środka, dlatego że mamy, pokażę zaraz, taki haczyk. Taki haczyk normalny, tak jak to nasze babcie miały do okien. I one nauczyły się podchodzić i ten haczyk normalnie otwierać, także jakąś zasówkę. No jak jesteśmy w środku, tak troszeczkę się nie boimy, natomiast się człowiek czy tam żerdź zakłada, czy coś się daje im wodę, zmienia, czy tam daje jeść, to wiadomo, musi się przejść jak gdyby na drugi koniec tej woliery, właśnie tam. A tutaj jak któraś by została, to moment ten haczyk i otworzy. A mamy wyjście już bezpośrednio właśnie <laughs> na zewnątrz. Ciekawe jakby było. A tu jeszcze przyjaciele. Dzisiaj żeśmy, może stanę z innej strony, bo tu tam nic nie będzie widać. O, jak leci, o jak leci, jak leci, za telefon złapać. Takiego zrobiłem im dzisiaj gryzaka, bo tego inaczej nie nazwę. Takie żerdzie żeśmy zmienili, tu jeszcze są na dole stare. Natomiast tutaj już nacięliśmy nowych i nabiłem na drut, zawiesiłem. Ale to dla nich, uwierzcie mi, że takie żerdzie to na chwilę.
Nie wolno.
No żony, jak widzicie, wchodzą bez problemu. Siedzą na niej cały czas. O. Ona z nimi tu przebywa, daje im jeść. Także kumpela dla nich.
Wolno.